Jeśli ktoś szuka ilustracji do zjawiska powszechnie nazywanego w świecie anglosaskim game changer, to właśnie jest to. Kładka pieszo-rowerowa w ciągu ulicy Kamieńskiego nad torami kolejowymi Powstańców Śląskich to prawdziwa zmiana reguł gry w komunikacji pieszo-rowerowej południowego Krakowa. Znika wąskie gardło dla pieszych i rowerzystów. Kładka jest już gotowa i czeka na wydanie przez nadzór budowlany zgody na użytkowanie. Rowerzyści i piesi będą mieli do dyspozycji jedną z najdłuższych tego typu konstrukcji w Polsce. Betonowa stalowa kładka ma prawie pół kilometra długości. Stoi na 26 słupach. Jest zawieszona 7 metrów nad torami i 5 nad jezdniami. Jadąc od strony ronda Matecznego na 3/4 długości, rowerzyści będą musieli pokonać 5% podjazd. Budowę rozpoczęto w czerwcu ubiegłego roku. Kładka jest najważniejszym elementem budowanej równolegle drogi dla rowerów łączącej Wielicką i Nowosądecką z Ludwinowem. W czasie, kiedy sama kładka dostanie stosowne zgody na użytkowanie, budowlańcy dokończą całą drogę dla rowerów. Trwają ostatnie prace, także na samym rondzie Antoniego Matecznego. Kładka razem z nową drogą rowerową otworzy możliwość bezkolizyjnej i bezkorkowej drogi rowerem do centrum miasta dla sporej części mieszkańców południowych dzielnic Krakowa. W sumie droga rowerowa, chodnik i kładka kosztowały 21 milionów złotych.